W październiku w Miejskiej Bibliotece Publicznej odbyło się sentymentalne spotkanie z literaturą.
Ogród sentymentalny z tego powodu, że myślę, że ta pora roku, taka jesienna, sprzyja właśnie takiemu nastrojowi sentymentalnemu.
W przygotowanie przedstawienia włączyła się również młodzież ze szkoły muzycznej oraz uczniowie pierwszego L O.
No i oczywiście uczniowie ze szkoły muzycznej, którzy, którzy akompaniowali nam tutaj w trakcie.
Na przedstawieniu pojawili się również goście specjalni.
Pan Piotr Kłeczek, który grał na gitarze i śpiewał. Była Kasia Miarczyńska, chrzanowska poetka, która czytała swój wiersz. Był oczywiście pan Zdzisław Mucha, nasz stały przyjaciel biblioteczny, który bardzo często uczestniczy w różnych spotkaniach bibliotecznych i to dla dorosłych i dla dzieci również. Był Łukasz Więcek, tegoroczny maturzysta, który już jest studentem, ale wyjątkowo na, na ten dzień przyjechał i, i zagrał nam przepięknie na fortepianie.
W kolejnych miesiącach w Chrzanowskiej Bibliotece będą organizowane spotkania pod tytułem W Ogrodzie Zdrowia. Olga Nowicka zapowiada również wiele ciekawych wydarzeń na nowy rok.
Myślę, że tak jak do tej pory y, będą różne y, ciekawe y, spotkania. Planujemy kilka koncertów, planujemy oczywiście y, kontynuować dyskusyjny klub książki, spotkania z filozofii dla niefilozofów z panem Markiem Niechwiejem.
Pani Nowicka zaprasza wszystkie osoby kochające literaturę do uczestnictwa w spotkaniach organizowanych przez Miejską Bibliotekę Publiczną.
Chcą y, przede wszystkim czytać i chcą rozmawiać o literaturze, a to jest bardzo ważne, jeżeli, jeżeli jeszcze przeczyta się książkę i dodatkowo jeszcze chce się podzielić swoimi uwagami na temat książki, nie tylko z innymi klubowiczami.
Dodajmy, że Miejska Biblioteka Publiczna organizuje konkurs literacki na reportaż Zdarzyło się dzisiaj. Termin składania prac to trzynastego listopada. Na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody.